Zajęcia rozpoczynamy praktycznie trzeci tydzień przygotowawczy. Zajęcia odbywają się 6 razy w tygodniu. Są urozmaicone poprzez crossfit, czyli bazujemy na budowie mięśni kończyn górnych, kończyn dolnych, brzucha, tułowia. Oprócz tego są też zajęcia z gier zespołowych, takich jak piłka ręczna, piłka nożna. Może się uda piłkę siatkową zorganizować, więc chłopacy pograją, żeby było jakieś takie urozmaicenie. Zajęcia odbywają się również na siłowni. Również wzmacniamy dane partie mięśni, dwugłowe ramienia, trójgłowe brzuchy, skośne brzucha. Jak już tak szczegółowo mówimy, rozbudowujemy też partię mięśni grzbietu. Dochodzą też również kończyny dolne, przywodziciele, odwodziciele, dwugłowe, czworogłowe uda. Oczywiście musi być też czas poświęcony na regenerację, na odnowę biologiczną. Jest raz w tygodniu basen. Również mamy możliwość korzystania z basenu na bajce w Fordonie, gdzie jest, może to nie jest krioterapia, ale to jest taka jaskinia, gdzie jest, możemy się zrelaksować, usiąść, posiedzieć, poddychać świeżym powietrzem, dochodzi sauna, zajęcia, zabawy w wodzie. No i nie zapominam też o wytrzymałości ogólnej, czyli bieg w terenie. Na początku stopniowo dajemy czas na tętnie do 150 uderzeń na minutę, czyli nabieramy tlenu. Stopniowo będziemy wchodzić w coraz wyższe i cięższe treningi, kończące okres przygotowawczy poprzez interwały biegowe, ale tu już trzeba przygotować organizm do takiego wysiłku, bo to jest naprawdę bardzo ciężki wysiłek i na bardzo dużej intensywności. No, praktycznie to jest cały okres treningowy tygodniowy. Będzie on stopniowo zwiększany, urozmaicany, tak żeby chłopakom się nie nudziło. Oczywiście jeszcze jest tam akrobatyka, gimnastyka, bo to jest też bardzo potrzebne. No i z uśmiechem na twarzy wesoło podchodzimy do zajęć, zapoznajemy się razem, atmosferę budujemy, która też potem, mam nadzieję, jestem pewien, przeniesie się na tor, gdzie będą szły za tym wyniki.
Co mogę powiedzieć na temat treningów? No, na pewno są dużo bardziej rozmaicone niż w zeszłym roku. Trenujemy 6 dni w tygodniu. Między innymi w poniedziałku mamy zajęcia crossfitowe na sali w Białych Błotach. Dzisiaj akurat znajdujemy się na sali przy szkole mechaniku przy ulicy Słonecznej.
Co mogę więcej powiedzieć? No, w środę mamy treningi na sali gimnastycznej i tak w kółko, tak w kółko. W piątki jakiś basen, w sobotę bieganie. Na razie stopniowo, stopniowo zaczynamy, można powiedzieć, te przygotowania. Stopniowo one będą na pewno mocniejsze. Na tą chwilę rozpoczęliśmy, wyniki są, mamy nadzieję, zadowalające. Miejmy nadzieję, że to wszystko będzie nam służyło w sezonie. Jakie moje wrażenia? No, moje wrażenia są rewelacyjne. Wyniki mam dużo lepsze niż po powrocie w zeszłorocznym. Mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze. No a tak ogólnie, no, drużyna cała spisuje się bardzo dobrze.